Wręczenie nagród, strażacka grochówka i sportowa rywalizacja. Jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z gminy Izbicko zaprezentowały swoje sportowo-pożarnicze umiejętności w gminnych zawodach strażackich w Otmicach.
Od pewnego czasu robimy te zawody sportowo-pożarnicze na boisku w Otmicach, bo tu jest takie fajne miejsce. No i w tym roku sołtys z Radą Sołecką ustalili, że będą też organizować siedemset dwudziestolecie miejscowości Otmice, więc po tych zawodach sportowo-pożarniczych będzie ten festyn.
Mają niedogodności, również na gorąco, bo kto jak nie strażacy.
Zostaną przeprowadzone zawody według regulaminów O S P, to znaczy zostaną rozegrane dwie konkurencje. Najpierw będzie sztafeta strażacka, następnie po zakończeniu sztafety strażackiej odbędzie się tak zwane wykonanie zadania bojowego,
Szanowni druhowie, przygotowujemy się do zbiórki. Ja tu nie chcę przeszkadzać, bo komendant gminny, który będzie prowadził tę zbiórkę, jeszcze się udziela medialnie,
na które będzie można, będzie bardziej może widowiskowe. Jest to z wodą, tak jak strażak działa przy akcji.
ale drużyny już proszę.
Zawody sportowo-pożarnicze to świetna okazja do zdobycia nowych umiejętności i nabycia większego doświadczenia, które może się przydać podczas strażackich akcji ratunkowych.
Przy pożarach gasimy, przy wypadkach pomagamy poszkodowanym, przy drzewach ścinamy te drzewa na drogach. To tak naprawdę zależy od formy tego zdarzenia, do jakiej jedziemy. Na co dzień ja też jeżdżę do akcji, no i chyba ta chęć pomagania ludziom jest taka najważniejsza w tym wszystkim.
Integracja, zgranie strażaków, to żeby czuli łączność właśnie z tą strażą, z jednostką, ze sobą między osobami, z którymi działają na co dzień przy, przy zdarzeniach, ale również podnoszenie takiej sprawności działania bojowej, obycia takiego ze sprzętem, z wężami, z tym, co, co wykonują.
To nie chodzi o wygraną, ale o atmosferę i to wszystko, nie? Mo- mogą się wszyscy zmobilizować, przyjechać, porozmawiać. O, to jest fajne.
Na terenie gminy Izbicko działają cztery jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Pełnią one szczególną rolę w życiu gminy.
Jest bardzo dużo młodzieży w tych jednostkach, coraz więcej, co bardzo cieszy. I tak jak Państwo będziecie widzieć, do, do tych zawodów przystąpi bardzo dużo tych drużyn sportowo-pożarniczych. No i strażak to jest właściwie taki człowiek, że zawsze możemy na niego liczyć. I jakakolwiek uroczystość by się nie odbywała, jakakolwiek impreza w gminie, czy to bieg, czy to wyścig, to zawsze strażacy są dostępni i chętni do pomocy.
Wydarzeniu towarzyszył festyn rodzinny pełen atrakcji z okazji siedmiuset dwudziestolecia Otmic.
Dla dzieci dmuchańce będą, będą y, zawody takie dla drużyn, które się zgłosiły, piłkarzyki w takim dmuchańcu właśnie pozapinani, trochę utrudnieni, tak jak piłkarzyki na co dzień wyglądają, tylko w tej formie takiej żywej, dorosłej.
Stojąc naprzeciwko was, że was tak dużo jest dzisiaj. Zawsze jest tak dużo, ale dzisiaj się wydaje, że jeszcze więcej. Tak, tak.
Podczas wydarzenia odbyło się wręczenie nagród laureatom gminnego etapu ogólnopolskiego strażackiego konkursu plastycznego i turnieju wiedzy pożarniczej.